Hej, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy robili unboxing paczki od Jungle Boogie. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od rozcięcia taśmy. No i na wstępie można zobaczyć bardzo dużo pianek. Taką karteczkę, czy można się rozgościć? Ale to chyba dałem do każdego zamówienia. I jest nasza pierwsza roślinka. Widzicie, jest ona tak bardzo ładnie zapakowana w taką, w taką wstążeczkę. Wiadomo, jest zabezpieczona, tak jak wszystko jest normalnie. Trochę za dużo jest tych pianek, ale trudno. Znowu jest taka wstążka i to jest druga roślinka. To jest chyba podgrzewacz. Tak, podgrzewacz taki jeszcze ciepły. I trzecia roślinka. I oprócz takiej wstążki jest przymocowana taka laska cukrowa. Bardzo fajny pomysł na zapakowanie roślin. I teraz, kiedy wszystkie roślinki mamy wyjęte, to trzeba się pozbyć tego kartonu i tych pianek, więc trzeba tu trosz, troszeczkę posprzątać i zrobić więcej miejsca. I przejdziemy do odpakowywania tych roślin. Teraz, kiedy już posprzątaliśmy nasze stanowisko pracy, możemy wziąć się za odpakowanie poszczególnych roślin. Zacznę od rozwiązania tej tasiemki i później będę nacinała właśnie te zabezpieczenia i wyjmowała naszą roślinkę.
Taśma jest bardzo ładna w takie wzorki. Tutaj jest choinka, a tutaj są śnieżynki takie. Bardzo ładnie się to prezentuje. I teraz będę nacinać tak tutaj tą taśmę. Jeszcze tu jest od spodu taka jedna i ją też trzeba przeciąć, bo inaczej nie można tego rozwinąć do końca. Jest nasza pierwsza roślinka. Trochę się z niej ziemi wysypało, ale to nie szkodzi. I będziemy odpakowywali drugą. W sumie tak sobie teraz myślę, że to można przez górę ściągnąć po prostu. Zaczynamy od rozcięcia taśmy. Będzie dużo sprzątania. Nie wiem, czy wy też tak macie, że najpierw kupujecie jakieś małe roślinki, żeby zaoszczędzić, a później kupujecie takie same, tylko duże. No i właśnie my tak zrobiliśmy. Jest to Peperomia Rosso. Mamy jeszcze taką właśnie jedną, tylko ona jest już tak, jeszcze taka malutka, a ta już jest taka duża. Trochę listko się wysypało, no ale ona była tak transportowana pewnie, no nie za delikatnie, więc jest to raczej zrozumiałe.
Ale jest dobrze zapakowana. No jest jeszcze trochę tutaj pianek. I teraz będziemy odpakowywali trzecią roślinkę. No tutaj już może rozwiążę tą wstążkę. I rozcinamy taśmę. I tak się prezentują nasze roślinki po zdjęciu wszystkich zabezpieczeń. Były one jak zwykle w takiej chusteczce, w sensie to była taka chusteczka, która była namoczona, żeby miały wilgotno. No i ogólnie są w dosyć dobrym stanie. Peperomii się trochę liści ułamało, ale ona i tak ma ich bardzo dużo, więc raczej tego nie widać. Hoja też jest bardzo w dobrym stanie. I ogólnie rośliny się prezentują dobrze, nie mają jakichś pożółknięć, yy, na przykład jakichś takich obschniętych końców. No naprawdę prezentują się bardzo dobrze. Ale w końcu Jungle Boogie jeszcze do tej pory nam jakichś bardzo takich złych roślin przysłało. Raczej to się nie zmieni. No i myślę, że będziemy też więcej rzeczy od nich zamawiać.